Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo specjal... w bardzo specjalnym odcinku ym, na moim kanale. Jest to naprawdę wyjątkowy odcinek, ponieważ dzisiaj gramy w niesamowitą grę, jaką jest MovieStarPlanet. Dokładnie tak, o super, mam dwadzieścia procent jeszcze, ale super. Naprawdę, tak, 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 tak. O no, ja reklamę oglądam jakąś, nie, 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 prawa autorskie, dobra, do widzenia, ja nie chcę. Ofert specjalnych, dzisiaj gramy w MovieStarPlanet. Dlaczego gramy w MovieStarPlanet? Um, czekaj, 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 czekaj. Um, gramy w MovieStarPlanet, ponieważ ja wam kiedyś mówiłem, że jak zagram w to. Prędzej czy później ja w to zagram. I nie wiem, jeżeli chcecie to konto, to zostawcie dziesięć łapek w górę i napiszcie chcę to konto w komentarzu. To wylosuję kogoś, um, bo ja tego konta nie chcę, ja wam mogę je za darmo oddać. E, dobra, generalnie ja mam tutaj takie fajne ciuszki, pokażę wam jakie mam. Ja mam jakieś skarpetki, e, mam jakąś koszulkę, mam spodnie takie, mam jakąś fryzurę dziwną, mam jakąś takie, wiecie, mam takie, mm, mam, czekajcie, mam taki, taką bluzę, czekajcie, bo tu zdejmę, ja chcę zdjąć to. O, mam taką bluzę, mam takie okulary, czekajcie, bo mi się coś ścięło, mam takie okulary, mam takie spodnie, mam taką koszulkę, mam takie, mam taką, taką Louis Vuitton, mam marshmallow y, bluzę, w sensie tą maskę, y, mam spodenki, takie buty, fajne, czaisz, wszystko fajne, nie? Okulary takie mam, czekaj, zdejmę może tą maskę, bo dziwnie to wygląda. Mm, no takie coś mam jakieś, nie wiem, nie wiem co to jest, jakiś kolczyk. Y, spodnie, takie coś mam, maskę normalnie, y, taką bluzę z tęczą, takie sandały, y, takie buty, taką koszulkę, taką bluzę, takie coś, mam takie okulary przeciw plasterek, mam takie coś, mam takie coś. Dużo rzeczy mam. Podkoszulek mam takie, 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 takie. Ale my się przebierzemy w normalne ciuchy. Yy, czyli zdejmiemy sobie to. To sobie zostawimy, to jest spoko. Yy, to. To zdejmiemy. O, łysy jestem, ale kozak. <laughs> Yy, co jeszcze? Tutaj sobie wszystko zostawimy na razie. Wyglądamy ok. Jeszcze sobie tylko widzę, wyglądamy ok, naprawdę. Tylko jeszcze sobie jakieś okulary damy, może te, bo to są lepsze. Chyba niż tamte. Tamte są takie dziwne, te są ok. Ok, wyglądamy spoko i możemy iść chyba dalej. Wow, naprawdę super. Um, nie będę w sumie w to grać dużo. Um, One Lockdown. Pamiętam, że to było całkiem spoko. Um, ja sobie widzę, tylko podłączę telefon do ładowarki, bo zaraz mi się rozładuje. Um, No, to było strasznie głośne, więc yy, jak będzie głośno, to przepraszam. Ja tutaj też zbytnio nie słyszę, nie wiem, może sobie podgłośnię ewentualnie. W ewentualności sobie podgłośnię tutaj.
Mam, mam na maksa podgłośnione. Głośno mega. Troszeczkę laguje. Przepraszam widzowie, że tak głośno. No i tutaj się jakiś prezent dostawało, jakiś level czy coś takiego. My mamy level dziewiąty, zaraz dziesiąty. Nic się nie zmieniło. O, odkąd gram w tą grę, a gram już, nie wiem, z dwa lata, to nic się tu nie zmieniło. W sensie dwa lata temu ostatnio raz grałem chyba. Albo półtorej roku temu. Ale dziwne to. On location, dziwne, naprawdę bardzo dziwne. Yy, dobijemy do dziesiątego czy nie? Czy się nie opłaca? Ja kiedyś tutaj dwie godziny mogłem grać tako i klikać w to. Tu trzeba, nic nie trzeba robić, tylko klikać, naprawdę. Napiszcie w komentarzu, jak wam się ta gra podoba, bo to, że mi się nie podoba, to nie znaczy, że wam się nie musi podobać. No wam się na przykład może podobać, nie? Dobra, czekajcie, jeszcze weźmiemy sobie jakieś inne gry. Stwórz i oceń. Dawajcie to. Stworzymy i ocenimy. Aha, czyli bardziej to. Super. Mm. Które lepsze? Zimne lody czy hashtag, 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 dużo hashtagów. Raczej to dużo hashtagów. No, mówiłem. Raczej ta. Ale ładny strój miała. Raczej ta. Nie? Naprawdę? Ale dziwne. O nie! Już nie dostaniemy tak dużo, jak mieliśmy dostać. Ta. Naprawdę? Ale my słabi jesteśmy. No to to już to. No, dziwne. Ta. Super, dostaliśmy fame i pieniądze. Ale super, naprawdę. To. Zgadujemy, które ma więcej lajków, jak coś. Serduszek, czy jak to się to nazywa. Raczej to. Ale to jest troszeczkę dziwne. Raczej ta. Chyba ta. Naprawdę? No teraz już mniej dostaniemy. Już nie dostaniemy tak dużo, jak mieliśmy. Zieleń. Zieleń będzie miała dużo. Dobra. Ostatnia, ostatnia szansa. No naprawdę ona wygląda lepiej przecież. Bluzga. No nie, naprawdę? No ale dziwne. No to ja muszę tutaj jakoś wybrać. No, ona wygląda lepiej. No przyznajcie, że ona wygląda lepiej. No wreszcie.
A to jeszcze gramy. Aha, bo to chyba trzy razy się grało. Ona lepiej wygląda, a one tak samo są. Um, zgaduję, że to. Naprawdę? Takie coś? Jakaś sukienka z Louis Vuitton? Abyśmy dostali i tak dużo fejmu. Naprawdę byśmy dostali dużo fejmu, a to jest boom. Nie no, naprawdę niektóre stroje są dziwne tutaj. W sensie... Mm, niektórzy tutaj... Aha, i rozumiem, że znowu gramy w to. No przecież ona lepiej wygląda. O sto razy lepiej wygląda ona. Boże, naprawdę. No dwa czarne jakieś. Przecież to w ogóle nawet ładne nie jest. Ja się tutaj jako projektant mody... <laughs> Ja mówię, że to nie jest ładne w ogóle. No halo, no i co? No i co? No, no i się nic nie stało. Dobra, czat. Idziemy na czat, popiszemy sobie z ludźmi może, co wy na to? Dobrze popisać z ludźmi. Można tutaj coś robić ciekawego. Patrzcie, jaka plaża. Naprawdę ciekawa. Naprawdę bardzo ciekawy, ciekawa sceneria. Super, że się nie chce załadować. Zobaczymy, czy zwierzaki jakieś dodali. Sklep. Mm. trzy tysiące sto pięćdziesiąt za jakąś kozę, okej. Ale dziwnie te zwierzaki tutaj zrobili dla V I P a. Wszystko dla V I P a, bo oni tak naciągają na tego V I P a, oni ch-, chcą już kupić, yy, oni chcą, yy, żeby ktoś kupił im tego V I P a. Ten prosiak jest spoko. Ale po co, żeby do nogi za parę pikseli tak dużo trzeba czasu zmarnować. Okej, okay, przebieralnia. Czy co, coś tu jeszcze mamy? Może mamy jakąś fajną, nie wiem. A, no to tutaj sobie weźmiemy tak o. Yy, czemu ja tych tatuaży, tych arbuzach nie wziąłem? O, pokażę wam jeszcze tutaj rzeczy, jakie mam. Mam takie oczy, ale te są lepsze. Yy, tego nie mam. Yy, nosek. Nosek kupiłem sobie taki, o. Yy. Usta mam takie zwykłe. No i cery mam, parę mam cer. Takie o, mam ciemniejszą jeszcze, ale ja to tą bladą mm, generalnie. No i generalnie ubiorę się tak jak najdrożej, nie? Powiem wam, co najdrożej kosztowało, to tak. Yy, mm, zdejmiemy wszystko. Tak, wszystko zdejmiemy i się ubierzemy od nowa. Mówię, że od nowa. No, łysy, łysy Janek. Okej, więc ubierzemy się jak najdrożej. Powiem wam, co było najdroższe tutaj. Tak, te włosy były, one chyba pięćset kosztowały, z tego co pamiętam. Zresztą nie pamiętam, bo ja to bardzo dawno nie grałem. Co tu było jeszcze takiego? Czekajcie. Te spodnie były drogie. Mm.
Ym, czekajcie, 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 czekajcie. Ym, bluza, bluza, ta była droga. Ym, I najdroższą rzeczą była ta. Tak, to było najdroższe. To jest mój najdroższy strój. Dokładnie. To jest mój najdroższy strój, ta bluza, ja bardzo chciałem tą bluzę, nie wiem czemu, wygląda dziwnie. Nie? Dziwnie wygląda. No, bardzo dziwnie. No. No i sobie zdejmiemy e, tylko jeszcze ten, tylko to. No i to zdejmiemy, bo to też dziwnie. Albo nie, to nie. To zostawimy. No i chyba wyglądamy dobrze. I tak tą grę odinstaluję, bo nie chcę tego mieć, bo mi syfi telefon tylko. <laughs> Miasto filmów. Ym, nie wiem, co, co tu. O, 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 zobaczmy ten, e, zakupy. Ym, moda chłopięca. O, dodali chyba takie coś, że moda chłopięca jest i dziewczęca. O, prezencik, ale super. Kozackie. Teraz jest jaki, jakiś Happy Days. To jest spoko. W sensie tam to było spoko. To jest ładne. Ale tego nie kupię, bo i tak nie chcę tutaj... Um, i tak na nic nas nie stać, bo to jest oczywiście MovieStarPlanet i tutaj nikogo na nic nie stać, bo trzeba kupić V I P a, żeby kogokolwiek było na coś stać. Bo to jest MovieStarPlanet, a MovieStarPlanet właśnie tak działa. To, to jest słabe te ciuchy są. I tak nikogo na te wasze ciuchy nie stać, więc nie wiem, po co wy takie coś robicie w ogóle. Um, o to jest spoko, ale też nas nie stać oczywiście, bo nikogo nie stać tutaj na nic. Koszulki za trzysta siedemdziesiąt pięć, naprawdę drogo. Jakiś, nie wiem, jakiś opaska na włosy tyle kosztuje, super. Um, kreatywnie. Kreatywnie. No, stać nas na łańcuch, kupimy łańcuch sobie na to. Kosz, usuń. Kup. No i super, że nam y, zabrali koszulkę. Naprawdę ciekawe. A jakieś sznury nas będzie stać może. Jakiś sznur za dwieście pięćdziesiąt. No ładnie tutaj nas szczepią. Jak zwykle ciuchy tylko dodali, nic innego. Za dwieście pięćdziesiąt to jest w ogóle minimalna kwota, za którą um, możemy tutaj coś kupić. I tutaj oczywiście Star V I P. W Star V I P-ie pewnie będą prezenty, tak? Bo pamiętam chyba, że były tu. Um, super, ładuje się teraz w nieskończoność. Jesteście super, Star, nie Star Stable, tylko MovieStarPlanet. Naprawdę. Świetni jesteście, kocham was. Oczywiście pieniążków tyle, co kot napłakał, bo po co dać komuś dużo pieniążków, skoro można... No i nawet jak macie tego walonego V I P a, to i tak y, musicie wydać pieniądze tutaj, które trzeba dokupić sobie. Tragedia. A te pieniądze też się Starcoinsy nazywają, czy coś takiego. Nie wiem, gry. Zagrajmy w coś. Um, zwariowane karty.
Co to było? Nie pamiętam. Gorący letni dzień jest najlepszy. Gorący. Wow, Pączek sto dwadzieścia trzy wygrywa. Ale dziwne. Najlepszy zwariowany. Ale to jest dziwne. O co tu chodzi? O co tutaj komu chodzi? O Lusiek ocenia. To jest dziwne. O co tu chodzi? Najlepszy słynny. Boże, naprawdę jakieś dziwne to jest. O co tu chodzi? Nie no, każdy tu jakoś dziwnie. Boże, o co tu chodzi, naprawdę? Nie, dziwne jakieś. Nie, możecie mi napisać w komentarzu, o co tu chodzi w sumie. Czemu ja się w ogóle Liliana tak nazywam, ale wstyd. Fuj. Um, jeszcze stara nazwa. Nie wiem czemu. No to macie dowód, że grałem w dwa tysiące dziewiętnastym, bo ja zakładałem to konto równo z kontem na YouTube. No. O, mój profil, zero serduszek, super, naprawdę. Janek, szalałeś. Najlepsi przyjaciele. Nie mam najlepszych przyjaciół. Mm. Mhm, impreza X D. O co tu chodzi? Aha, super. Ale fajnie. Ale jak kreatywnie wyglądają tutaj. Kto to jest? Co to za dziewczyna? Da się usunąć? To się da sterować nimi. Ale jaja. Normalnie... Normalnie wow. Nie wiem, dziwna jest ta gra, naprawdę. Nie wiem, no to, to jest takie chore. Co tu można jeszcze zrobić w sumie? Miasto filmów. Filmy, artbook. Stwórzmy coś sobie. Tu się chyba tworzyło, nie? Co tu się robiło? Nie pamiętam, bo ja nie znam tej gry. Top. Wow, naprawdę. Moje. Aha, to są te imprezy, ten artbook, super, bardzo ciekawe. Interesujący looks. Stworzymy look. Mhm. No i się nie da nic stworzyć, da się kolorek wybrać i wzór. Moje. Go. No, da się tylko jakiś... O co tu chodzi? Czemu mnie do mojej przebieralni yy, wzięło? A możemy zdjąć sobie wszystko? I w majtach pójść na jakiś pokaz mody? <laughs> Ok. Proszę założyć jakieś ubrania. No. Będą mnie tutaj prosili. Takie? Ok. Nazwij look. Mm, Ale tu dziwnie klawiatura działa, naprawdę tragedia.
Aha, i pięć fejmu dostaliśmy. Aha, bo to tak się tworzy ten swój look. Aha, no to szkoda, że nie wiedziałem. Wow, ale fajnie wyglądam. Dziwnie. Mm, co tu można jeszcze dodać? Dodamy ten swój najdroższy, weźmiemy. Yy, pokażemy ludziom, kto tu rządzi. <laughs> Że ja tu kiedyś zbierałem na to. Weźmy najdroższy i zrobimy jeszcze takiego marshmallow. To się chyba tak nazywa. Czekaj, gdzie jest ta bluza taka głupia? Taka czarna zwykła. Czekajcie, gdzie to było? To było na początku gdzieś tu, nie? Okej. Super, świetnie wyglądamy, naprawdę. Włosy ubierzmy. Bo przecież nie pójdziemy łyso tam. Ok. Weźmiemy sobie lepszy, bo ja nie wiedziałem, że tutaj każdy może sobie zobaczyć. Weźmiemy Janek. Janek Look. Janek Models Studio. No i pięknie. No, zobaczcie, jak ładnie wyglądam. Naprawdę screena sobie zrobię montażysty, wyślę się pochwalę, że ja na pokazie mody jestem normalnie. Ale fajne. Wow, naprawdę niesamowite. Nie no, przepraszam, widzę, ja naprawdę się śmieję z tej gry, bo ta gra jest tragiczna moim zdaniem. Zack Sky, Zack Sky, nie mam przyjaciół w tej grze, tu było dużo przyjaciół. Nie powywalali wszyscy. Jezu, ten Zack Sky to pełno tworzy tych logów. Nie wiem, kto to jest. V I P ma. On... Nie wiem, kto to jest. Czemu ja... Da się go wywalić? Ja nie chcę go mieć znajomych. Jakaś nowa stara. O co tu chodzi w ogóle? Nie wiem, co to jest za gra. No dziwne, no naprawdę, no. Um, nic się tutaj nie da zrobić. One Location, zagrajmy jeszcze raz to. Boże, naprawdę, naprawdę, no powiedzcie, jak się ta, ta gra podoba, bo według mnie jest tragiczna. No znowu głośno będzie, bo się muzyki nie da wyciszyć. Tu się nic nie, nie da zrobić w tej grze walonej. Wow, ale fajne. Mm. Coś jeszcze się tu da zrobić? Pokój. Pójdź, pójdźmy do mojego pokoju. Jezu, naprawdę kiedyś mi kamerzystka, nie wiem, czy ją pamiętacie, ta, taka, co nagrywaliśmy jakiś tam, e, że, że domek na drzewie, coś takiego nagrywaliśmy, że domek na drzewie rozwalamy, czy coś takiego.
Że, że jakoś tam sprzątamy, czy coś takiego. Jakiś tam syf nagrywaliśmy, nie? Jakieś trampoliny, jakieś talenty głupie. Yy, nagrywaliśmy, na pewno pamiętacie, bo wy mnie shipowaliście z nią kiedyś. Yy, no to yy, ona generalnie, yy, ona mi poleciła tą grę. Mówiła, taka świetna. Nie no, no syfiasta jest ta gra, nic się tu nie da robić, to jest taka nudna gra, ale fajne, chodzę po pokoju, naprawdę bardzo interesujące. Wow, no i co, no, no i co, tak stoisz, by... To się nawet na tą kanapę nie da usiąść. Nie, da się dodać ten pokój? O, da się chyba. Mogę coś tu dodać? Panele. Da się jakieś ładne mieć. Mm. Wow, ciekawe. Interesujące. Weźmy to, to jest ładne. O, te są ładne. Mm. Da się jeszcze tu coś zedytować? Zróbmy może to. A to już było. To. Kolor inny. Da się wybrać jakiś kolor fajny? O to. Ale ciekawe, dobra, super. Dobra, ja jednak zwracam honor. Um, w sensie nie zwracam honoru, bo ta gra i tak jest tragiczna. O, to jest ładne. Mm, takie ładne widoki są. Pięknie. W sensie i tak jest tragiczne, ale po prostu coś, coś tu trzeba dać. <laughs> Nie, zabierzmy to. Da się to powiększyć? Nie da się. Wow, super, fajnie by było, jak było na ścianie. Dobra. Co to jest? Nie wiem, pojęcia, usuwamy. To? Co to jest? O, fajnie, będzie pufa dla psa. Um, zwierzaka. Chcę mieć innego, nie chcę tego. Nic tu nie ma. Ja nie chcę tego psa, ten pies jest dziwny. W sensie, jak on wygląda, to nie, nawet jak pies nie... Za okno idź. <laughs> Dobra, piękny ma pokój. Ja mi się podoba. Jedno serduszko wyłudzone, bo robiłem swoje konta na tej, na tym i, yy, i se serduszkowałem, bo byłem chory na głowę. Ym, co tu jeszcze jest? Zmień hasło. Nie mam ochoty zmienić hasła. Nawet nie pamiętam, jakie to jest do końca hasło, ale wam przypomnę. Przypomnę sobie to hasło, widzowie, i wam podam, jeżeli chcecie to konto wygrać. Nawet nie wygrać, ja wam za, za darmo to konto oddam. W sensie, nie, musicie tylko napisać w komentarzu, że chcecie to konto, to wam napiszę. Nie wiem. I kontakt do siebie podajcie, jakiś, nie wiem, Instagram, yy, Messenger, coś takiego prywatnego, to wam oddam to konto chętnie. Mm. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Koniecznie zostawić łapkę w górę, suba na kanale yy, i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który się pojawi już jutro o godzinie szesnastej zero zero. Do zobaczenia, pa pa!